Cześć, ja się nazywam Tomasz, ten kanał nazywa się tak, nagrywam to w poniedziałek, w niedzielę Real no sromotnie przerżnął z Realem i fajnie byłoby uciec od tego myślami. No i wydaje mi się, że najlepszym do tego formatem będzie piłkarski pieseł. Pieseł, dla przypomnienia, polega na tym, że mówię o rzeczach nieoficjalnych, o niepomeczówkach i generalnie przez większość czasu jest po prostu luźniej. Do rzeczy. Zacznijmy może od jakiegoś komentarza spod jednego z moich filmów, właśnie żeby uciec od tego wczorajszego meczu. Okej, to żeśmy uciekli. No nieważne, w zimowym oknie nikogo bym nie sprzedawał, oczywiście. Real i tak ma niewystarczająco dużo piłkarzy tak naprawdę zdrowych, ale okej, myślę, że możemy porozmawiać o tym, co będzie działo się latem. No i gdyby to ode mnie zależało, pozbyłbym się kilku zawodników. Zacząłbym od Rodrigo. Zacząłbym od Rodrigo dlatego, że wydaje mi się, że on to, co już miał wygrać w Realu Madryt, wygrał. Wydaje mi się, że jest też jednym z tych piłkarzy, za których Real mógłby dostać dobry pitos. Wydaje mi się, że jest zawodnikiem, który nieco blokuje też Ardę Gülera. Wydaje mi się, że jest to piłkarz, który nie ma po prostu odpowiedniego charakteru, żeby być w stanie brać na siebie tę drużynę, że brakuje mu genu Viniciusa, nawet jeżeli niektórzy uważają, że woleliby, żeby Vini miał charakter Rodrigo. No nie, przez to, że Vini nie jest potulny, jest w stanie być pewny siebie, biec do przodu cały czas i nie przejmować się swoimi niepowodzeniami, po prostu cisnąć nadal i być branym pod uwagę poważnie przy rzutej piłce. Rodrigo wygląda, jakby potrzebował po prostu bardzo zmiany otoczenia. Nie wiem, może zbyt mu wygodnie w Madrycie, może zbytnio jest w tym Realu lubiany. Wydaje mi się, że to jest czas, żeby się pożegnać. Jeżeli znajdzie się ktoś chętny na Davida Alabę, również Austriaka bym pożegnał. Z dużym szacunkiem zawsze będę się do niego odnosił, ale nawet jeszcze przed swoją koszmarną kontuzją były piłkarz Bayernu nie wyglądał zbyt dobrze, teraz leczy się naprawdę bardzo, ale to bardzo długo, także no nie sądzę, żeby on jeszcze wrócił na naprawdę bardzo wysoki poziom, patrząc na to, w jakim jest on też wieku. Zresztą i przed kontuzją nie był już aż taki dobry jak w swoim pierwszym sezonie w Realu Madryt. Także z dużymi honorami, z wielką wdzięcznością i tak dalej pożegnałbym Davida Alabę, jeżeli ktoś się pojawi zainteresowany. Rodrigo też bym pożegnał z wszystkimi honorami oczywiście. O Jesusie Vallejo nawet nie wspominam, bo jemu się akurat kończy kontrakt. Co do aktualnie podstawowej, zdrowej pary bocznych obrońców, nie pozbywałbym się ich. Po pierwsze dlatego, że wydaje mi się, że Ferland Mendy jest jeszcze w stanie wrócić na wyższy poziom, a Lucas Vazquez On i tak nigdy nie będzie piłkarzem wyjściowego składu, kiedy wszyscy będą zdrowi, jako jakiś tam w miarę głęboki rezerwowy, plus piłkarz, który dobrze zna tę drużynę i który jest elementem kultury Realu Madryt wręcz. Trzymałbym go przy założeniu, że jego nowa umowa nie jest nie wiadomo jak wysoka. Ja wiem, że wielu z was chciałoby się go pozbyć, ale ja nie widzę takiej potrzeby. Jeżeli chodzi o Tchouaméniego, nie przepadam za Aurelienem. Wydaje mi się, że coś złego stało się też z jego mentalem, ale widziałem też dużo dobrych jego występów. Wydaje mi się, że pod nowym trenerem akurat Chu możliwe, że jeszcze odżyje. Podoba mi się to, że jest też opcją na środek obrony. Jasne, w tym sezonie dramatycznie wygląda na tym stoperze, ale w ubiegłym sezonie, nie wiem, pamiętacie? Lipsk na przykład? Jak on tam wyglądał? Także nie, zakładam, że aktualnie dużo osób chętnie by się Francuza pozbyło, ale ja bym dał mu jeszcze jeden sezon. I to w sumie tyle. Nikogo więcej bym nie żegnał. Ceballos to bardzo cenny rezerwowy i wydaje mi się, że w tym sezonie pokazuje się z jak najlepszej strony. Modric i to tyle. Ceballosa bym trzymał, bo to cenny rezerwowy. Luka Modric zasługuje na to, żeby odejść wtedy, kiedy będzie miał no to ochotę. Jedyne, co bym rozważył tak naprawdę poważnie, to jeżeli ktoś by sypnął sensownym groszem za Łunina, a sam Ukrainiec bardzo by chciał odejść, to spoko. Drzwi są otwarte w moim odczuciu. Chciałbym mieć Łunina, wolałbym się go nie pozbywać, ale jeżeli będzie można na nim zarobić, to czemu nie? No i to tyle. Mam nadzieję, że wystarczająco wyczerpująco odpowiedziałem ci, Ozzy Ozzy. Łamiące wieści. Barcelona odrzuciła ofertę Juventusu za Ronalda Araujo. Włoski klub zaprezentował ofertę za środkowego obrońcę i w odpowiedzi usłyszał, że Urugwajczyk nie jest dostępny na rynku. Katalończycy będą brali pod uwagę tylko i wyłącznie odejście w styczniu, jeżeli kwota odstępnego zakręci się około siedemdziesięciu baniek. To jest bardzo ciekawe, bo jeszcze dwa lata temu, powiedzmy, trzy lata temu, Ronald Araujo brzmiał jak ktoś, czy wyglądał jak ktoś, kto ma być następnym Puyolem. Że okej, może jest trochę agresywniejszy i powiedzmy, że ciut mniej lubialny przez kibiców rywali, ale że to ten taki bardzo zaangażowany piłkarz, solidny, może nie jakiś wirtuoz techniki, ale no postać, która daje jakąś pewność z tyłu i że bardzo oddany Barcelonie przede wszystkim. A tu ostatni sezon, dwa, jakoś tak to zniknęło, zwłaszcza w momencie, w którym sam Urugwajczyk przestał być kluczową postacią w defensywie u Hansiego Flicka. Jasne, też urazy temu nie pomagały, ale no jest jak jest. I też bardzo wymowne jest, że przestaliśmy dostawać informacje o tym, że Araujo zostanie do końca świata w Barcelonie, że tutaj chce kończyć karierę. No jakoś ucichły tego typu głosy. Nie ma tego więcej. Jest to bardzo wymowne, a wspominam o tym tylko i wyłącznie dlatego, że No kurczę, nie jest to nowość. Piłkarzy poznajemy po czynach, nie po słowach. Jeżeli ktoś zostanie faktycznie do końca kariery w swoim klubie, to wtedy dopiero jest tym One Club Manem. Wcześniej nie. A swoją drogą, jeżeli ogląda to jakiś kibic Barcelony, to bardzo jestem ciekawy, jak patrzycie na to, w jaki sposób aktualnie wygląda sytuacja Araujo. W moim odczuciu dostać pięćdziesiąt baniek za niego to byłoby w tym momencie całkiem spoko. Nawet jeżeli dobrze wyglądał w meczu z Realem w Superpucharze Hiszpanii, ale umówmy się, Real tam zbyt trudnych warunków nie przedstawił. Gdyby Ousmane Dembele miał lepsze wykończenie, mógłby zgarnąć złotą piłkę. Tak powiedział Ludovic Giuly w wywiadzie dla Telefoot. No i po przeczytaniu tego bardzo mocno chodzi mi po głowie jedna rzecz. Gdyby Alcest nie był wykastrowany, miałby grzywę, byłby trochę większy i tak dalej, to mógłby grać główną rolę w Królu Lwie, w tej ekranizacji real life, że tak powiem. Dziękuję, jest pan wolny. I tyle sensu mają tego typu wypowiedzi? Gdybym był kimś zupełnie innym, to miałbym szansę zgarnąć tytuł Miss Wenezueli. A tak poza tym oczywiście Ousmane Dembele jest bardzo utalentowanym piłkarzem, tylko no co z tego. Antony będzie próbował odzyskać od Ajaxu kilkaset tysięcy euro, które zabrano mu z jego pensji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ajax zaserwował mu karę po tym, jak bez pozwolenia nie pojawił się na kilku treningach, próbując wymusić swój transfer do Manchesteru United. Antony po tym, jak podbił całkowicie Premier League i wszyscy się go absolutnie oczywiście w tejże lidze boją, uznał, że najlepszym pomysłem byłoby teraz palić mosty i wykonywać ruchy, które P R-owo, delikatnie mówiąc, nie przynoszą mu chwały. Już pomijam jego jakieś tam prywatne życie, gdzie też jakieś nieciekawe tematy powoli wychodziły na jaw. Nie wiem, czy tam w końcu się to skończyło czymkolwiek poważnym. Nie oskarżam go o nic, nie został uznany za winnego czegokolwiek, także nie będę się tutaj rozwodził i nie będę twierdził, że to jest zły człowiek, ale serio, w sensie masz kontrakt w Manchesterze United i ja rozumiem, że łatwo sobie mówić, że o, ty tam zarabiasz bardzo dużo, co to, to jest tych sto tysięcy czy tam ile euro, no bo nie wiem, dla mnie to jest góra złota, ale no serio, nieuzasadniona nieobecność w pracy, dostajesz regulaminową karę i co? I się będziesz tutaj jeszcze użerał, będziesz się tutaj jeszcze no, kompromitował tak naprawdę. Ja nie wiem, czy tam te sądy holenderskie będą w stanie mu coś wywalczyć, bo zakładam, że konsultował to z jakimiś prawnikami i że jest możliwość, żeby faktycznie coś mógł ugrać, ale duży niesmak tak naprawdę. I jeszcze powiem więcej, niesmak spodziewany, bo, bo Antony sprawia aktualnie wrażenie kogoś, kto takie właśnie rzeczy robi.
Ale mimo wszystko wcześniej spodziewałem się, że okej, że on akceptuje to, że straci tych parę euro <laughs> powiedzmy i że uzna to za swoją cenę, za to, że zapłaci tyle tak jakby ze swojej starej pensji, żeby dołączyć do tego swojego wymarzonego klubu z Premier League. No cóż, myliłem się. Nie pierwszy i nie ostatni raz. Ancelotti może teraz podziękować Szczęsnemu za uratowanie go przed historycznym blamażem. Takie coś napisała Marca po tym meczu, który zakończył się wynikiem dwa do pięciu. Kurczę, nagrywam to, żeby od tego meczu uciec, a on mnie jednak cały czas prześladuje. Ech, nieważne. Chciałem tylko powiedzieć, że ten news, czy ten nagłówek, jeżeli jest w Marce, czyli w promadryckim, przynajmniej w teorii, dzienniku, no to jest to bardzo wymowne, że jednak poziom niezadowolenia z tego, co robi, czy zrobił w tym meczu Carlo Ancelotti, jak bardzo sobie z tą konfrontacją nie poradził. No jeżeli nawet Marca jest tak ostra, to nie wiem, co może być jeszcze ostrzejsze. Zakładam, że Ancelotti zostanie do końca sezonu, ale myślę, że jego pozycja jest jeszcze bardziej zagrożona niż była po tym poprzednim dużym kryzysie, kiedy faktycznie zaczęło się o tym mówić. No nic, no, zostawmy siwych w spokoju. Żeby zająć się kimś rudym. Jak można w jakikolwiek sposób się podniecać, że Wojtek Szczęsny zagrał mecz przeciwko czwartoligowej drużynie? To tak jakby Legia pojechała grać z jakąś trzecioligową drużyną, o której nikt w Polsce nie wie i wszyscy by mówili, że zamiast pierwszego bramkarza wszedł rezerwowy. Wszedłby, bo wiadomo, że kiedyś musi wejść. Mamy chore media, co mam więcej powiedzieć? Przecież normalnie człowiek nie może się podniecać, że Szczęsny wszedł w meczu z czwartoligową drużyną. Jakby nie wszedł w tym meczu, to powinni spakować się i wrócić do domu. Chyba to jest normalne, prawda? Także oficjalnie Zbigniew Boniek zabrania podniecania się występami Wojciecha Szczęsnego. I żeby też nie było, to jest odnośnie występu Szczęsnego w Pucharze Króla. To nie chodzi o to, że Real Madryt jest tą czwartoligową drużyną, nawet jeżeli tak się zaprezentował w finale Superpucharu. No, a tak poza tym, czy to są chore media? To są chore media? Nie, to są mądre media, bo mądre media wiedzą, co chcą ludzie czytać i czym się interesują i że grzeje ich to, że w Barcelonie jest dwóch Polaków. I to, że pan Boniek nie jest w stanie tego zrozumieć albo nie chce tego zrozumieć, nie wiem, no nie jest mi przykro, wręcz przeciwnie, cieszę się, że mogłem o tym tutaj powiedzieć, ale no trochę ha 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 z tego, co były szef P Z P N u tutaj powiedział. I to tyle. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu do końca. Mimo tego, że bardzo dużo wspominaliśmy o meczu Realu Madryt z Barceloną, to nie myślcie o tym, jeżeli Realowi kibicujecie. Przypominam, że czas leczy rany i leczcie się. Nie zabrzmiało to zbyt miło, ale miałem jak najlepsze intencje. No. Dzięki za uwagę. Cześć.